Po odegraniu hymnu Ukrainy z Wieży Mariackiej w Krakowie i pobiciu w dzwon Zygmunta w imię solidarności Polski z Ukrainą przyszedł i czas na Jasną Górę. W tą niedzielę na Jasnej Górze padły słowa: Boże wielki, jedyny nam Ukrainę chroń. Zabrzmiały słowa hymnu wzorowanego na polskiej pieśni Boże coś Polskę. Na Jasnej Górze odprawiona została niedzielna msza święta w języku ukraińskim. Tymczasem Władimir Żeleński, prezydent Ukrainy, który był określany przez prasę izraelską jako żydowski komik, który został prezydentem Ukrainy, jest teraz przyrównywany do Machabeuszy, do starożytnych bojowników izraelskich, którzy walczyli w II wieku przed Chrystusem. Władimir Żeleński stara się umiędzynarodowić ten konflikt. Robi to wszystkimi środkami. A umiędzynarodowienie tego konfliktu może spowodować trzecią wojnę światową. Czy obecne władze Ukrainy zgodzą się na neutralność Ukrainy oraz na niestacjonowanie broni nuklearnej na jej terytorium? A to nagranie z Polski, tak z Polski, z miejscowości przygranicznej, gdzie w odległości około 20 kilometrów Rosjanie bombardowali lotnisko. Daruję sobie te ukraińskie modły z Jasnej Góry i powiem tylko: Boże, coś Polskę.